Jesteśmy na wielkim ekspozycyjnym stoisku zewnętrznym na MSPO Hipolit Cegielski Poznań S.A. I jest to gracz, który wchodzi bardzo ostro i ambitnie w programy zbrojeniowe. Po raz pierwszy widzimy ten oto wóz bojowy w Polsce. Jest to francuski wóz Fortress spółki Arquus, z którym podpisaliście to partnerem, podpisaliście umowę o współpracy w programie, który się nazywa Pegas. Czyli rozumiem, że jesteście jednym z czwórki finalistów tego programu.
Tak, dokładnie. Witam przede wszystkim, panie redaktorze, bardzo mi miło tutaj z panem rozmawiać. Istotnie Inspektorat Uzbrojenia poinformował spółkę Cegielski o tym, że znaleźliśmy się w tej chwili po tej selekcji pierwszego etapu w drugim etapie na dostawy dla wojsk specjalnych samochodów opancerzonych. No teraz czekamy na reakcję naszych konkurentów, którzy zostali wykluczeni z tego postępowania. No i będziemy czekali na specyfikację istotnych warunków zamówienia.
Arquus jest tutaj na targach. Spółka Arquus francuska jest na targach, a oprócz tego ten wóz bojowy jest to jego debiut w ogóle w Polsce.
Tak, jest to sprawdzona, zweryfikowana konstrukcja, bardzo interesująca. To jest tej najnowszej jakby półki nowych pojazdów opancerzonych tej klasy, przeznaczonych przede wszystkim do realizacji zadań wozów specjalistycznych. To porozumienie, które Cegielski zawarł z firmą Arquus, ono przewiduje, tak jak inne modele, które my realizujemy, tą głęboki transfer technologii, głęboką polonizację, faktycznie wspólną produkcję tych pojazdów.
W Poznaniu.
Dokładnie tak, z olbrzymim wykorzystaniem również systemów pokładowych, modułów, te, które mamy sprawdzone, już zweryfikowane od naszych polskich dostawców.
Generalnie, jeżeli chodzi o tutaj tą współpracę, w zależności od ilości, bo nie kryjemy tego, że te pojazdy firmy Arquus, z którymi mamy strategiczne w tej chwili porozumienie, my zamierzamy je wykorzystać także do innych projektów i programów modernizacji sił zbrojnych, ale również perspektywicznie również podejmiemy takie działania na rynkach wspólnie trzecich, wykorzystując znowu zarówno te systemy zintegrowane do zabudów specjalnych, które będziemy budowali dla wojsk specjalnych i też dla innych rodzajów wojsk i sił zbrojnych.
Cegielski to również i mosty. Przede wszystkim w tej chwili jesteście, że tak powiem, w finale dopracowywania porozumienia o dostawach nowoczesnych mostów dla sił zbrojnych, no, mostów pływających, nowoczesnych, które mają uzupełnić i modernizować parki saperskie w Polsce. To jest wielki projekt i pracujecie również ze spółką francuską.
Tak, dokładnie, jeżeli chodzi o most pontonowy, parki pontonowe, czyli kryptonim Daglezja P, tutaj jesteśmy w drugim etapie postępowania przetargowego. W Kielcach pokazujemy całą konfigurację tego mostu. To tutaj także z francuską firmą CEFA my jesteśmy po porozumieniu dotyczącym wspólnej współpracy na rynkach trzecich. Mogę zdradzić taki sekret, że w tej chwili jest realizowane już zamówienie dla jednego z krajów azjatyckich, gdzie tam nasz
I jesteście w tym zamówieniu?
Tak, dokładnie. Ten kontrakt został podpisany w miesiącu lipcu i w tej chwili jakby cały potencjał Cegielskiego w tej chwili się rozpoczyna przygotowanie do realizacji tych mostów. Oczywiście jest to całkowicie proces niezależny od postępowania na dostawę parków pontonowych dla sił zbrojnych, ale nie kryjemy tego, że liczymy na to, że decydenci zarówno wojskowi, jak i cywilni dostrzegą to, że Cegielski się przygotowuje już i realizuje tak interesujące i duże przedsięwzięcia także dla innych armii świata.
To jest bardzo interesująca nowa wiadomość. No i na końcu rozmawialiśmy również z wiceprezesem Rotem Daewoo o czołgu i dowiedzieliśmy się nowych szczegółów, mianowicie tego, że Rotem Daewoo Koreańczycy zamierzają finansowo partycypować, jeśli oczywiście zostanie ten czołg wybrany, we wstępnej fazie przygotowania polonizacji i sfinansowania części tej polonizacji. Jest nowy element w tej grze.
Tak, dokładnie. My o kwestii jakby finansowania, pierwsze jakby sygnały, które wysyłaliśmy w kierunku naszego rządu, były w ubiegłym roku o możliwości podjęcia również takiego sfinansowania całego programu, całego przedsięwzięcia. Tutaj cały czas z naszym partnerem koreańskim rozmawiamy o procesach właśnie tego transferu technologii, polonizacji. Ten model generalnie jest wypracowany przez nas już ponad 2 lata temu. Dzisiaj go doskonalimy. Istotnie nowym całkowicie elementem, który w tej chwili się pojawił, to jest kwestia możliwości daleko idącego finansowania całego przedsięwzięcia dla sił zbrojnych, zarówno w fazie rozwojowej, jak i w fazie dostaw czołgów dla sił zbrojnych, co
Przez partnera koreańskiego.
ściśle mówiąc przez bank koreański, który ma bliskie relacje i umowy z naszym partnerem, czyli Hyundai Rotem. Polska jest po prostu uznawana przez przemysł koreański, przez naszego partnera również Hyundai Rotem jako taki bardzo perspektywiczny rynek, taką platformę startową nie tylko na Polskę, ale na całą Europę i też na rynki trzecie. W żaden sposób ten element jakby finansowy, on nie zakłóca procesów i uzgodnień już poczynionych dotyczących transferu technologii i polonizacji. Raczej tu jest jeszcze poszerzenie, to jest dodatkowy element takiej zachęty jakby dla naszego rządu dotyczącego wybrania tej opcji, którą proponuje Rotem razem z Cegielskim.
Przypomnijmy, że wasza koncepcja obejmuje to, że centralnym integratorem pomysłu będzie Cegielski, natomiast obejmuje ten pomysł również zaangażowanie innych polskich podmiotów przemysłowych w ten projekt.
Dokładnie tak, jest w tej chwili takie wstępne porozumienie, jakby zidentyfikowaliśmy zdolności polskich partnerów zarówno na poziomie naukowym, a i przemysłowym, kilkadziesiąt podmiotów. Tu jest kwestia jest tego, że my nawet nie podchodzimy do tego bardzo ortodoksyjnie, jeżeli chodzi nawet o integratora, to najprawdopodobniej uwzględniając skalę tego przedsięwzięcia, niewykluczone, że trzeba będzie pójść śladem na przykład naszych kolegów z Francji i z Niemiec, czyli no, dedykować jakąś spółką celową do zarządzania całym programem.
Konsorcjum.
Konsorcjum, nawet dalej, nawet jakąś spółką, która by celowa, która by podjęła się, byłoby to też ułatwione z punktu widzenia na przykład finansowania całego programu. Są to wszystkie opcje, które bierzemy pod uwagę, analizujemy je, również jeżeli chodzi o rozmowy z naszymi partnerami tutaj krajowymi, po prostu podejmujemy te wysiłki, żeby wypracować jak najidealniejszy model dla naszego wojska, żeby wojsko po prostu pozyskiwało bardzo dobry i w dobrej cenie sprzęt pancerny.
Tego życzymy, żeby się wam udało we wszystkich projektach, które rozpoczęliśmy i żeby Cegielski stał się istotnym graczem na polskim rynku zbrojeniowym.
Dziękuję bardzo za życzenia. Dołożymy wszelkich starań, żeby te nasze możliwości przełożyły się na wzrost potencjału przemysłowego Polski, przede wszystkim tego ciężkiego pancernego, bo Cegielski jest po prostu no, ciężkim podmiotem przemysłowym, więc nas interesują przede wszystkim właśnie takie ciężkie, ciężkie programy i miejmy nadzieję, że sprawy będą szły w dobrym kierunku. Ja również bardzo dziękuję życzę.
Dziękuję bardzo.